Mówiło się dzisiaj o przekazaniu pałeczki od tych dwóch weteranów, pionierów polskiego zawodowego boksu, Arturowi Szpilce, Krzysztofowi Zimnochowi. Dzisiaj trochę skradli show. Jak pan to ocenia w ogóle, to co dzisiaj się stało, jak pan ocenia samą walkę?
To znaczy, jako słyszałem, bo nie widziałem tego zajścia. Pytanie, czy nie było reżyserowane? Chyba nie. Natomiast sama walka, no więc atutu będzie jednak miał Szpilka mimo wszystko po swojej stronie. Chociaż jeszcze bym był ostrożny w kreowaniu go na następcę Gołoty. Ja pamiętam, już było kilku następców. Żaden wielkiej kariery nie zrobił. Pierwszym miał być Grzegorz Kiełsa. Jak wygrywał Mistrzostwa Europy, znaczy Mistrzostwa Polski, to wydawało się, niektórzy też pisali, że to jest następca Gołoty, a wtedy studziłem emocje, twierdząc, że poczekajmy, zobaczymy. Nie byłem o tym przekonany i tak się stało, że faktycznie Kiełsa wielkiej kariery nie zrobił. Szpilka ma zdecydowanie z tych wszystkich kreowanych na następców Gołoty ma najwięcej talentu, ale talent to jest dopiero początek do wielkiej gry.